Tak, potężny prawy teraz nad lewą rękawicą, otarł się o czoło.
Break, step back.
Przestraszony jest zupełnie.
Step back.
Chyba no dobrze, że znów nie ściąga spodenek Ugonohowowi. Izu?
Świetny teraz prawy i lewy tułów.
Stop. White corner.
Tak jest, będzie ostrzeżenie.
White point minus.
Tak jest.
White point minus.
Za dużo.
White point minus.
Ale to proszę, to jednak nie zatrzymanie, tylko za ataki głową.
Time please. Box.
No niebezpiecznie tą głowę pochyla rzeczywiście, o proszę. I teraz dopiero piękna seria. Izu zaatakował.
Watch your head, watch your head.
Znowu klincz. Za chwilę powinno być drugie ostrzeżenie, zatrzymanie.
Mocno przestraszony jest Ceyhan. Dobry prawy sierpowy i następne ciosy zaraz pójdą. Pewny jest zwycięstwa już Izu. No ale nie może zadać tego ostatniego ciosu, bo rywal klinczuje, paraliżuje. Proszę, już złapał go poniżej pasa.
Box.
Tak, no powinien trzymać bardziej w dystansie Izu Ugonoh przeciwnika, tym lewym prostym. Nie dopuszczać go do zwarcia i do klinczu.
No co, no trzeba kombinować, no taka uroda tego gościa, no idzie, trzyma na siłę. Trzeba zakręcać nie tylko w prawą stronę, w lewą też. Pokręcić spróbuj go i tu, i tu, żeby on nie wiedział, gdzie ty się znajdziesz, bo on już wie, że ty zaraz prawo i tam leci. Puści tu. I wtedy cię pod prawy wpadnie też. Wątroba, wątroba i potem pod brudek. Ciosy do tyłu pozadawaj, jak on leci. Pomysł, pomysł, ale też nie zapędzę się tam.
I ta cała seria lewych sierpowych.
Ring wolny, runda trzecia.
Przestraszony jest, paraliżuje, no ale nie można mu odmówić ambicji.
Zawodnik się poddał.
A koniec jednak. Tak się okazuje, że sam się zdecydował poddać.
Poddał się zawodnik.
Tak jest, Ceyhan.
Finish, kaput.
Proszę Państwa, to już jest koniec tego pojedynku.
A więc trochę zaskoczony jest Ugonoh, oburzony. Chciałby jeszcze powalczyć, chciałby wygrać, tak jak mówił przed czasem, przez nokaut. No, nie dane mu to było. Izu mówi, że on chce zrobić taką karierę jak Emmanuel Olisadebe w piłce nożnej. Kibicował mu. Teraz miejmy nadzieję, że Emmanuel Olisadebe będzie kibicował jemu.
Za moment oficjalny werdykt.
Widzieli Państwo to zdenerwowanie Izu. Chciał wygrać jeszcze efektowniej, chciał wygrać nokautującym ciosem, a nie przez poddanie. Ale tak poobijał rywala, że już Ceyhan nie miał ochoty walczyć. A więc piąte zwycięstwo Izu. Czwarte przed czasem. Widzimy Ceyhana jeszcze ból na jego twarzy.
Ich merke, ohne Training geht gar nichts. Ein Jahr lang nicht trainiert, vor einer Woche. Vor einer
Czyżby doznał też jakiejś kontuzji? Pokazuje, że z lewą ręką niedobrze.
Spokojnie, daj mi zarobić na kromkę chleba.
Efektowne zwycięstwo Izu Ugonoha. Trzecie jego zwycięstwo w tym roku.
Proszę Państwa, werdykt tego pojedynku.
I za chwilę oficjalny werdykt.
Zawodnik z Turcji odmówił wyjścia do kolejnej rundy, więc przez techniczny nokaut zwyciężać zostaje niepokonany Izu Ugonoh, zawodnik współpromowany przez
Izu Ugonoh, owacja na stojąco. Lubią go tu, cenią. Na widowni wielu jego znajomych kibiców. Posłuchajmy. Izu chce coś powiedzieć.
Słuchajcie, bardzo wam wszystkim dziękuję za przybycie tutaj na halę dzisiaj, za gorący doping. Naprawdę jestem wam wdzięczny, że jesteście tutaj dla mnie i dla moich kolegów z grupy. Żałuję tylko, że tak szybko skończył się ten pojedynek, bo tak z jednej strony bardzo chciałem skończyć swojego przeciwnika, a z drugiej strony chciałbym dla was jak najdłużej boksować. Mam nadzieję, że już wkrótce na kolejnej gali będę miał przeciwników coraz bardziej wymagających i będziecie mnie mogli jeszcze dłużej oglądać w ringu. Dziękuję wam bardzo.
Jak zwykle miły, dyplomatyczny, wszyscy mu biją brawa, nawet widzę Tomek Kuszczak chyba nie spodziewał się, że mamy tutaj tak wspaniałego boksera, tak pięknie mówiącego po polsku. Zaraz będzie z nim rozmawiał Mateusz Borek i dowiemy się, co ma do powiedzenia Izu.
No właśnie, jestem ciekawy, o co chodzi tym, powiedziałbym, takim lekko, lekko spasionym dżentelmenom z Niemiec, bo poprzytulał się do ciebie przez 6 minut, a potem zrezygnował.
No to prawda, no strasznie mnie zdenerwowało to, że pociągał mi spodenki do góry, ale nie lubię ich tak nosić. Tak więc myślałem, że już po tej drugiej rundzie wreszcie będę mógł mu pokazać i po prostu zakończyć ten pojedynek, ale na moich warunkach. Myślę, że mój przeciwnik to w jakiś sposób wyczuł i zrezygnował z kontynuowania tego pojedynku. No cóż, no.
Wystarczy już chyba, Izu, takich dżentelmenów jakby na twojej liście.
Ja powiem tak, ja się chcę rozwijać i myślę, że żebym mógł się rozwijać, potrzebuję przeciwników, którzy będą mi tą poprzeczkę podnosili trochę wyżej. Myślę, że no specjalnie tutaj jakoś za dużo się nie nauczyłem tym swoim pojedynkiem. Myślę, że mój boks jest coraz lepszy, ale chciałbym go próbować na trochę bardziej wymagających przeciwnikach.
Boksowałeś dzisiaj przed swoją publicznością, obiecałeś uczczenie naszego święta narodowego, można powiedzieć, obietnicy dotrzymałeś.
Myślę, że częściowo. Częściowo walka się skończyła przed czasem, nie przez KO, no ale techniczny knockout to prawie to samo. No jestem, powiem tak, w 50% usatysfakcjonowany, ale największą radość mi sprawia to, że dzisiaj tak licznie przybyli tutaj moi znajomi, rodzina oraz fani.
Izu Ugonoh, dziękuję bardzo, serdeczna gratulacja. My, proszę Państwa, do Gdyni wrócimy po chwili przerwy.